Czytanie z Księgi Wyjścia. Synowie Izraela rozbili obóz w Refidim, ale lud pragnął tam wody i dlatego szemrał przeciw Mojżeszowi i mówił: Czy po to wyprowadziłeś nas z Egiptu, aby nas, nasze dzieci i nasze bydło wydać na śmierć z pragnienia? Mojżesz wołał wtedy do Pana i mówił: Co mam uczynić z tym ludem? Niewiele brakuje, a ukamienują mnie. Pan odpowiedział Mojżeszowi: Wyjdź przed lud i weź kilku ze starszych Izraela ze sobą. Weź w rękę laskę, którą uderzyłeś Nil, i idź. Oto ja stanę przed tobą na skale w Horebie. Uderzysz w skałę, a wypłynie z niej woda i lud zaspokoi swe pragnienie. Mojżesz uczynił tak na oczach starszyzny izraelskiej i nazwał to miejsce Massa i Meriba, ponieważ tutaj kłócili się synowie izraelscy i wystawili Pana na próbę, mówiąc: Czy też Pan jest rzeczywiście w pośrodku nas, czy nie? Oto Słowo Boże. Kiedy Bóg mówi, nie gardź Jego słowem. Przyjdźcie radośnie, śpiewajmy Panu, wznośmy okrzyki ku chwale, opoki naszego zbawienia. Stańmy przed obliczem Jego z uwielbieniem, radośnie śpiewajmy Mu pieśni. Kiedy Bóg mówi, nie gardź Jego słowem. Przyjdźcie, uwielbiamy Go, padając na twarze. Zegnijmy kolana przed Panem, który nas stworzył, albowiem On jest naszym Bogiem, a my ludem Jego, pastwiska i owcami w Jego ręku. Kiedy Bóg mówi, nie gardź Jego słowem. Obyście dzisiaj usłyszeli głos Jego. Niech nie twardnieją wasze serca, jak w Meriba, jak na pustyni w dniu Massa, gdzie mnie kusili wasi ojcowie. Doświadczali mnie, choć widzieli moje dzieła. Kiedy Bóg mówi, nie gardź Jego słowem. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, dostąpiwszy usprawiedliwienia przez wiarę, zachowajmy pokój z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, dzięki któremu uzyskaliśmy przez wiarę dostęp do tej łaski, w której trwamy i chlubimy się nadzieją chwały Bożej.
A nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w naszych sercach przez Ducha Świętego, który został nam dany. Jezus bowiem umarł za nas jako za grzeszników w oznaczonym czasie, gdyśmy jeszcze byli bezsilni. A nawet za człowieka sprawiedliwego podejmuje się ktoś umrzeć tylko z największą trudnością. Chociaż może jeszcze za człowieka życzliwego odważyłby się ktoś ponieść śmierć. Bóg zaś okazuje nam swoją miłość przez to, że Chrystus umarł za nas, gdybyśmy byli jeszcze grzesznikami. Oto Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Panie, Ty jesteś prawdziwie Zbawicielem świata. Daj nam wody żywej, byśmy nie pragnęli. Chwała Tobie.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus przybył do miasteczka samarytańskiego zwanego Sychar, w pobliżu pola, które Jakub dał synowi swojemu Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus, zmęczony drogą, siedział sobie przy studni. Było to około 6 godziny. Nadeszła tam kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta dla zakupienia żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem nie utrzymują stosunków z Samarytanami. Jezus odpowiedział jej na to: o gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, prosiłabyś go wówczas, a dałby ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię, z której pił i on sam, i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku życiu wiecznemu.
Rzekła do niego kobieta: daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. A on jej odpowiedział: idź, zawołaj swego męża i wróć tutaj. A kobieta odrzekła mu na to: nie mam męża. Rzekł do niej Jezus: dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem 5 mężów, a ten, którego masz teraz, nie jest twoim mężem. To powiedziałaś zgodnie z prawdą. Rzekła do niego kobieta: Panie, widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: wierz mi, niewiasto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie tego, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, owszem, już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i w prawdzie. I takich to czcicieli chce mieć Ojciec. Bóg jest duchem, potrzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i w prawdzie. Rzekła do niego kobieta: wiem, że przyjdzie Mesjasz zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: jestem nim ja, który z tobą mówię. Na to przyszli jego uczniowie i dziwili się, że rozmawiał z kobietą. Jednakże żaden nie powiedział, czego od niej chcesz lub czemu z nią rozmawiasz. Kobieta zaś zostawiła swój dzban i odeszła do miasta. I mówiła tam ludziom: pójdźcie, zobaczcie człowieka, który mi powiedział wszystko, co uczyniłam. Czyż on nie jest Mesjaszem? Wyszli z miasta i szli do niego. Tymczasem prosili go uczniowie, mówiąc: Rabbi, jedz. On im rzekł: ja mam do jedzenia pokarm, o którym wy nie wiecie. Mówili więc uczniowie jeden do drugiego: czyż mu kto przyniósł coś do zjedzenia? Powiedział im Jezus: moim pokarmem jest wypełnić wolę tego, który mnie posłał, i wykonać Jego dzieło. Czyż nie mówicie jeszcze 4 miesiące, a nadejdą żniwa? Oto powiadam wam, podnieście oczy i popatrzcie na pola, jak bieleją na żniwo. Żniwiarz otrzymuje już zapłatę i zbiera plon na życie wieczne. Tak iż siewca cieszy się razem ze żniwiarzem. Tu bowiem okazuje się prawdziwe powiedzenie: jeden sieje, a drugi zbiera. Jeden ja was wysłałem żąć to, nad czym wyście się natrudzili. Inni się natrudzili, a wy ich trud weszliście.
Wielu Samarytan z owego miasta zaczęło w niego wierzyć dzięki słowu kobiety świadczącej: powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Kiedy więc Samarytanie przyszli do niego, prosili go, aby u nich pozostał. Pozostał tam zatem 2 dni i o wiele więcej ich uwierzyło na jego słowo, a do kobiety mówili: wierzymy już nie dzięki twemu opowiadaniu. Na własne bowiem uszy usłyszeliśmy i jesteśmy przekonani, że On prawdziwie jest Zbawicielem świata. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy. <clears throat> Jak kogoś dziwi ta broda, to później w czasie ogłoszeń trochę bardziej wytłumaczę, bo to jest związane z innymi pytaniami i kwestiami, które będziemy poruszać. <clears throat> W pierwszym czytaniu jest ten dość znany kawałek, który też można wybierać na chrzest, kiedy Izraelici po tym, jak Pan Bóg już ich wyprowadził z niewoli, po tym, jak już im dał bardzo wiele różnych <clears throat> rzeczy, dał im chleb w formie manny, dał im mięso, przeprowadził ich przez Morze Czerwone, uratował ich przed wężami, a oni jeszcze narzekają. Jeszcze żądają cudu teraz, natychmiast, masz zmienić naszą historię. Masz zabrać tego wirusa, ma wszystko być tak, jak my chcemy. <clears throat> Masz dać nam wodę, tu i teraz. I <clears throat> mówią rabini, że Mojżesz uderzył 2 razy w skałę i przez to nie wszedł do ziemi obiecanej, bo nie wierzył. Ale pytają się, jak to? Jak to mógł nie wierzyć, że Pan Bóg zadziała? Przecież <clears throat> przez Jego rękę się otworzyło morze, przez Jego wszystkie te cuda były, przez Jego słowa i ręce wszystkie cuda i te <clears throat> plagi egipskie nastąpiły. Ale mówią, nie wierzył, że Pan Bóg jeszcze raz może przebaczyć ludowi, że Pan Bóg jeszcze raz może okazać miłosierdzie, bo już tyle razy go wystawiali na próbę, a Pan Bóg cały czas im dawał <clears throat> to, co prosili. I jeszcze raz w Niego nie wierzą. Więc mówią rabini, że to był grzech Mojżesza, że nie wierzył w Boże przebaczenie dla ludu i przez to nie wszedł do ziemi obiecanej. Zobaczył tylko ziemię obiecaną z daleka, z góry Nebo.
<clears throat> I później postawili tam ołtarz, nazwali to miejsce Massa i Meriba, ponieważ się kłócili z Bogiem. I mówili, czy Bóg jest między nami, czy nie. I to jest podstawowa pokusa nasza. Nie czy istnieje, bo to jest filozoficzny problem dość łatwy do udowodnienia, jak ktoś tylko chce i ma odwagę myśleć. Na przykład gwiazdy, wszystkie planety, ale też doskonałość ludzkiego ciała, jak wszystko jest ze sobą powiązane. Chociażby <clears throat> te rzeczy. Ale jest między nami, skoro są wirusy, skoro są choroby, trzęsienia ziemi, może wulkan wybuchnie, czy ten Pan Bóg naprawdę jest? W twoich problemach małżeńskich, w twoich problemach z braćmi, z dziećmi, ten Pan Bóg jest? Czy zapomniał? Czy jest gdzieś na wakacjach? Czy może <clears throat> już przestał się tobą martwić? I Pan Bóg mówi, nie, ja jestem, ja jestem. Ale też mówi psalm, kiedy Bóg mówi, nie gardź Jego słowem. Słowo Pana Boga to nie tylko Pismo Święte. Oczywiście tu mamy spisane, ale każde wydarzenie Twojego i mojego życia to jest Jego słowo do nas. Ale przede wszystkim Jezus Chrystus, który przyszedł, by umrzeć na krzyżu i zmartwychwstać. <clears throat> Więc to jest też, może być gardzeniem Jego słowa, że odrzucamy naszą historię, że odrzucamy Pana Boga obecnego w cierpieniu. Później <clears throat> święty Paweł mówi, że Pan Jezus umarł za nas, jak my byliśmy nieprzyjaciółmi. I nie mówi o kimś innym, mówi o nas, o każdym z nas. Później mówi, bo za kogoś dobrego, no twoje dzieci, rodziców, to jeszcze może jesteśmy w stanie dać <clears throat> nasze życie, nasz czas, nasze pieniądze, ale za kogoś, kto cię krzywdzi, za kogoś, kto jest przeciwko tobie, kto się śmieje z ciebie, kto tobą pogardza. <clears throat> Mówi tak, ale dla nas jest nadzieja, bo Chrystus właśnie wtedy za nas umarł. I później jest ta przepiękna Ewangelia. To jest taki trochę dziwny <clears throat> ten. Żydzi i Samarytanie wierzyli w tego samego Boga, Samarytanie tylko w pierwszą część, tak zwane Księgi Mojżeszowe, czy Tory. <clears throat> Ale już to jest dziwne, bo na ogół Żydzi nie rozmawiali z Samarytanami. Szczególnie mężczyzna, kobieta <clears throat> w tych relacjach. Ale też to miejsce, w którym się spotykają. Bo w Piśmie Świętym spotkania przy studni między kobietą a mężczyzną kończą się małżeństwem. Jest to miejsce <clears throat> uprzywilejowane do małżeństw. Tak było z małżeństwem Izaaka, <clears throat> Jakuba, Mojżesza i w wielu innych przypadkach. W wielu klasztorach też jest źródło właśnie, żeby każdy mnich, każda mniszka mogli <clears throat> odkrywać tą relację oblubieńczą z Panem Bogiem. Więc tutaj niektórzy księża mówią, że Pan Bóg nam pokazuje, jak randkować. Oczywiście nie mówię, że później byli razem, mieli dzieci, czy że była kochanką. To nie o to chodzi. Ale chodzi o pewną relację oblubieńczą w głębszym <clears throat> poziomie. Bo każdy z nas tutaj jest trochę tą Samarytanką. Bo ta kobieta przychodzi w ciągu dnia, w najgorętszej godzinie dnia, gdzie nikt normalny nie chodził po wodę. Tylko ktoś, kto nie chciał ze wstydu spotkać innych. <clears throat> Ta kobieta, być może wszyscy na nią patrzyli z pogardą. Prawdopodobnie ona sama na siebie patrzyła z pogardą, bo nie przeżyła jednego rozwodu. A rozwód za każdym razem to jest, że osoba, <clears throat> która dawała ci swoje życie, ci mówi: już dla mnie jesteś nikim. Zabieram swoje życie i daję komuś innemu. I ta kobieta to usłyszała 5 razy. Nie jesteś godna, żeby z tobą być. Nie jesteś warta, <clears throat> żeby ktoś z tobą był. Nie raz, nie dwa, 5 razy została odrzucona. <clears throat> Także już przychodzi tam właśnie ze wstydu, zraniona.
<clears throat> Kiedy jest prawie pewna, że nikogo innego nie spotka. I Pan Jezus mówi, daj mi pić. To też powie na krzyżu. Powie, pragnę. I Pan Jezus do mnie i do ciebie też przychodzi dzisiaj i mówi, daj mi pić. Daj mi Twoją modlitwę, daj mi Twoje zmartwienia. Ja pragnę, <clears throat> mówi Pan Jezus, pragnę relacji z Tobą. Pragnę miłości. Pragnę, żebyś odpowiedział, odpowiedziała na moją miłość do Ciebie. <clears throat> A ona zaczyna mówić o kwestiach ludzkich. Ale jak Ty, Żyd, prosisz mnie? Jak Ty to sobie wyobrażasz? Jak Ty, Bóg, możesz prosić mnie, człowieka? Albo mówimy, ale Panie, dlaczego wymagasz ode mnie czegoś? I później on próbuje jej pokazać inną głębię, że to On jest źródłem wszystkiego. Ale ona też próbuje po ludzku to wytłumaczyć. I my często też tak robimy. Pan Bóg coś mówi, zrób to. Na przykład pamiętam, jak mi mówił, idź do seminarium. Nie, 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 Panie Boże, to jest w ogóle nielogiczne. No przecież to nie da się. Ale idź. Nie, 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 nie da się. A i my często w życiu tak mamy. Pan Bóg mówi, przebacz twojemu bratu. Przestań się lękać śmierci. Teraz przez koronawirus czy przez coś innego. Ale nie, Panie, nie da się. Ja przecież po ludzku nie da się, nie ma szczerpaka, nie ma takiej możliwości. I Pan Jezus mówi jej o wodzie, którą możemy mieć wewnątrz nas, o źródle <clears throat> wody żywej. W innym miejscu powie, że mówił to o Duchu Świętym, którego chciał dać. Przychodzimy do komunii, aby otrzymać Ducha Świętego, aby to źródło w nas powoli <clears throat> coraz bardziej biło na życie wieczne. Nie tylko dla nas, ale dla ludzi naokoło. I może nam się wydaje, że tam kopiemy, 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 <clears throat> gdzie powiedział nam Pan Bóg, czy ktoś, czy na modlitwie mieliśmy przekonanie, kopiemy i tam tylko ziemia, czy błoto. A Pan Bóg mówi, nie martw się, ja chcę dać Ci to źródło. Może pokop jeszcze chwilę, może jeszcze <clears throat> 5 miesięcy, ale wtedy znajdziesz w Tobie to źródło wody żywej. Nie w innych ludziach, nie w telewizji, nie w pracy. Pan Bóg w Twoim sercu na Ciebie czeka i na mnie, w moim, <clears throat> żeby tam nas spotkać.
I później Pan Jezus wchodzi w niej historię. Tam był wstępny dialog, ale bardzo szybko mówi: przyprowadź swego męża. To znaczy, popatrz, jaka jest twoja sytuacja konkretna, w której żyjesz. Popatrz na braki, w które masz w twoim życiu. I ona widzi, że coś jest dziwnego i od razu próbuje uciekać znowu w teologię. Ale gdzie mamy chrzcić? Jak mamy tego Pana Boga chrzcić? Na kolanach, na stojąco? Jak można komunię przyjmować? Na ręce, <clears throat> do ust, klęcząco, stojąco? Jak mamy czcić tego Pana Boga? A Pan Bóg mówi jej prosto: słuchaj, nic nie rozumiesz, bo czcimy w sercu przede wszystkim. Owszem, nasze wszystkie gesty coś wyrażają, ale to gesty <clears throat> nie są naszą relacją z Bogiem. I ktoś powie: a super, to nie musimy chodzić do kościoła, szczególnie w tych czasach nie ma po co, bo mamy chrzcić w duszy <clears throat> i w sercu. Tak, ale Pan Bóg lud Boży zebrał, to nie chodzi o budynek. My chodzimy do kościoła nie dlatego, że Kościół sam w sobie jest świętym budynkiem, który nas uświęca. Ale chodzimy do kościoła, żeby jako lud Boży z naszym Bogiem rozmawiać, wchodzić w relacje, wchodzić w kontakt. <clears throat> I później ją wprost mówi: ja jestem Mesjasz. I ona idzie i mówi: słuchajcie, powiedział mi, kim jestem. Ale powiedział mi, że miałam 5 mężów, że zostałam 5 razy odrzucona. I się mną nie zgorszył. I mnie nie odrzucił. I mi nie powiedział, <clears throat> że jestem szmatą, tak jak ja sobie to cały czas mówię. On wiedział, kim jestem, powiedział mi, ale <clears throat> było w nim wzrok, który mnie kochał, który mnie nie osądzał, który mnie nie odrzucał. Bo to, że ktoś ci mówi twoje grzechy, niekoniecznie musi być <clears throat> miłością, bo często jest to w formie oskarżenia, naśmiania się. Ale on powiedział wszystko, co zrobiłam i mnie nie odrzucił. Więc to musi być Mesjasz, to musi być od Pana Boga, bo inni ludzie tak nie kochają.
I Pan Jezus bardzo pragnie, żebyś ty i ja mogli zobaczyć, że On patrzy na ciebie tak samo. Że zna każdy najmniejszy twój grzech i mój oczywiście lepiej od nas samych. I nam mówi, patrz, ja cię nie osądzam w tym, nie odrzucam, nie wymagam. Ja jestem obok ciebie. Ja znam twój strach. Czy wytłumaczenie <clears throat> wirusa, że nie chodzisz do kościoła, czy nie chcesz się spotykać z twoją siostrą, z którą i tak od lat już nie rozmawiasz. Ja to wszystko wiem, ale cię nie odrzucam. Jestem cały czas przy tobie. Pragnę być cały czas w twoim sercu. <clears throat> Później to by było dużo rzeczy tutaj, ale to jest tylko tak na marginesie powiem, bo to jest, mnie to zawsze śmieszy. Przychodzą uczniowie i mówią, rabi, dobra, zostaw tą kobietę, jedz. A on mówi, ja mam inny pokarm. A oni od razu, kurczę, ktoś mu dał. Może ma innych uczniów, który potajemnie tutaj trzyma ten. Odrzucił nasze jedzenie. No nie chce naszego jedzenia chłop, coś mu jest nie tak. Albo zaczynają się zastanawiać, kurczę, może coś zrobiliśmy, że nie chce od nas tego jedzenia? Może już nas nie chce jako uczniów? To tak tylko na marginesie, bo to jest jak dla mnie, jak znam trochę siebie i innych księży, niestety czasami takie głupoty nam przychodzą do głowy. <clears throat> I Pan Bóg też, Pan Jezus też im pomaga i mówi, <clears throat> moim pokarmem jest wypełnić wolę Boga. Tylko to nas naprawdę karmi. Nie to, że mamy taki samochód, nie to, że ludzie mają o nas takie, a nie inne poglądy, nie to, że my należymy do najlepszej partii politycznej. To nas nie karmi. Czy że zdobyło się następny <clears throat> etap w gierce, to nas nie karmi. Karmi nas głęboko tylko pełnienie woli Ojca. <clears throat> I później już Samarytanie nie wierzą tylko przez słowa kobiety, ale wierzą dzięki temu, co oni sami mogli z nim zrobić. I to jest zachęcenie do wszystkich nas, abyśmy naprawdę mogli powiedzieć ludziom naokoło, <clears throat> też naszym życiem, Też słowami, jeśli potrzeba. Spotkałem kogoś, kto powiedział mi, kim jestem i mnie nie odrzucił. Spotkałem kogoś, kto mnie kocha, kto mnie szanuje, pomimo wszystkich moich <clears throat> wpadek, pomimo wszystkich moich słabości, niedogodności, grzechów. Słuchajcie, jest ktoś, kto kocha za darmo, kto mnie kochał, jak mówi Paweł, kiedy byłem jego nieprzyjacielem. I nas tak bardzo kocha, że daje się tu na ołtarzu, abyśmy go jedli, abyśmy <clears throat> go przyjmowali, abyśmy pozwalali mu tworzyć w nas to źródło wody żywej.